Hej! Nie, tak nie
Pomysł zorganizowania biegu rodził się w sumie spontanicznie. Zebraliśmy się grupą znajomych, żeby zrobić coś dobrego dla Gabrysi. Radawa, myślę, że to jest dobrym miejscem. Skupia tutaj właśnie bardzo dużo ludzi i stąd się to wszystko wzięło. Biegamy dzisiaj, gramy w siatkówkę, organizujemy kiermasz czas, także bardzo dużo ludzi w jednym miejscu.
O, cześć Marku. Też biegniesz? A, no to wiadomo.
A to nam nie potrzeba tego.
Nie, bo potem nie rozliczą, powiedzą, że prawo, wie pan.
6 osób będzie teraz.
Gabrysia jest moją przyjaciółką. Nie chcę jej stracić, chcę, żeby żyła. Chcę, żeby mogła się zachowywać jak inne dziewczyny, wychodzić na spacery, nie być cały czas pod wpływem stresu, że zaraz coś może jej się stać. Chcę, żeby funkcjonowała jak każda normalna 15-latka.
Bo nam zależy na tej operacji, żeby mogła po prostu normalnie funkcjonować. Jesteśmy jej przyjaciółkami i tak się robi dla przyjaciół.
Biegniemy razem, biegniemy, aby pomóc Gabrysi. Jest to jednak bieg charytatywny w celu dobrym.
Wspieram akcję dla Gabrysi, żeby pomóc jej w leczeniu. Biegam razem z dziećmi w tym biegu rodzinnym.
3, 2, 1, start! Pięknie wszyscy biegną, biegniemy w koło zalewu, jedno kółeczko. Wielkie brawa dla następnych biegaczy, super! Widzę dzieci bardzo zmęczone. Zrobiło się nagle bardzo gorąco.
Ciocia odda. Ciocia odda mniejszemu. O, proszę!
No, macie takie same.
Super, piątka Ania.
Gabrysia urodziła się z bardzo poważną i skomplikowaną wadą serca i płuc. Od 15 lat szukamy lekarza, ośrodka, który przeprowadziłby jakąkolwiek operację, aby ułatwić jej życie i dać szansę na życie. Po wielu poszukiwaniach w Polsce, w Europie, nikt z lekarzy nie podjął się zabiegu ani korekty, ani na sercu, ani na płucach. Jedyną szansą dla nas i dla naszego dziecka jest operacja w Stanach u profesora Hanleya, który daje nam 98% szans, że operacja się uda i Gabrysia będzie żyła. Potrzebna kwota na operację to 4 miliony złotych. Sami nie jesteśmy w stanie uzbierać tak potężnej sumy, dlatego staramy się wszelkimi sposobami, organizując różne akcje, uzbierać tą potrzebną kwotę. No, stawka jest bardzo wysoka, stawką jest życie naszego dziecka i będziemy walczyć do końca, dopóki wystarczy nam sił i dopóki będzie dla nas ta nadzieja, że nasze dziecko będzie żyło.
O dzisiejszej akcji, o imprezie charytatywnej Bieg dla Gabrysi dowiedzieliśmy się z profilu facebookowego Pomoc dla Gabrysi. Postanowiliśmy się z mężem dołączyć, zorganizowaliśmy turniej siatkówki plażowej, po czym dość spontanicznie kolejne osoby dołączały się do nas z pomysłami. Tak oto mamy dzisiaj kiermasz ciast, loterię fantową, animacje dla dzieci. Znalazło się mnóstwo osób, które zechciały totalnie bezinteresownie nam po prostu pomóc.
Bezinteresownie pomóc. I powiem szczerze, że spotkaliśmy się tutaj z organizatorami, z tymi wszystkimi osobami, które chciały się przyłączyć dopiero tutaj. To tak pomysł narodził się spontanicznie. Każdy zgłaszał się z jakąś tam swoją inicjatywą, co chciałby przygotować. I tak od pomysłu do pomysłu zorganizowaliśmy tutaj dużą imprezę i tak naprawdę spotkaliśmy się tutaj wszyscy dopiero dzisiaj.
Tutaj jest z brzoskwiniami, tu jest z kruszonką. Jesteśmy z koła gospodyń i po prostu w gminie Wiązownica było nagłośnione, że coś musimy zrobić, więc żeśmy stwierdziły, że upieczemy parę jakichś ładnych smakołyków pysznych, żeby pomóc dziewczynce w zbieraniu pieniążków na operację.
Dzisiaj tutaj jesteśmy praktycznie w całości zaangażowani, bo są nauczyciele, są rodzice, są mamy, którzy tam coś przygotowali. A jeśli chodzi o młodzież, to przede wszystkim drużyna harcerska. No bo nie są to wcale dobre czasy dla tego typu organizacji, bo jest wiele konkurencji, żeby spędzić czas. Dlatego cieszę się, że mimo to przyjechało ich dzisiaj tutaj prawie 20 i reprezentują drużynę, są, startują i również obstawiają bieg.
Chciałabym pomóc właśnie Gabrysi i chodzi o to też, że pomaganie jest bardzo fajną rzeczą i chcielibyśmy się zintegrować w takim dużym gronie, żeby móc pomóc.
Bardzo fajna sprawa, można pomóc, a przy tym świetnie się bawić.
To jest taki chyba łańcuszek dobra, który tworzymy. Dzisiaj tutaj w tym miejscu jesteśmy jednym ogniwem tego łańcuszka. Tych ogniw dobra dla Gabrysi jest wiele możliwości, żeby pomóc, nie tylko dzisiaj. Także można wpłacać pieniążki na konto. Wiem, że przez Facebooka jest zorganizowana zbiórka, także zachęcam serdecznie, apeluję, żeby pomagać, bo wiem, że kwota jeszcze nie została cała uzbierana. Jeszcze cały czas zbieramy tą pomoc i wy, którzy to teraz oglądacie, wy możecie być ogniwem, możecie być spoiwem tego łańcuszka. Każdy z nas może pomóc, a ja jestem pewna, że to dobro kiedyś wróci. Do mnie wróciło, jestem pewna, że do was też wróci. Zapraszam serdecznie do pomagania.